Siemanko, z tej strony Peter i zapraszam was, drodzy widzowie, <laughs> zapraszam was, drodzy widzowie, na kolejny odcinek z serii z gry Scrap Mechanic Crashlander. No i ogólnie w poprzednim odcinku wspomniałem o tym, pod koniec poprzedniego odcinka wspomniałem o tym, że zrobiłem tutaj błąd. I teraz pytanie, jaki błąd? Znaczy, nie jest to błąd jaki taki konkretny, ale po prostu mam to same podejście jak na swoim save'ie, gdzie budowałem bazę i tam faktycznie później był problem, z którym jakoś sobie poradziłem, ale jednak wolę tutaj od razu to zaznaczyć. No i chodzi tutaj o to, żeby faktycznie tutaj mieć więcej miejsca, więc miejscówkę dobrze, że zrobiłem środek akurat w tym miejscu, a nie tutaj bliżej morza, bo byłby większy problem. Tylko teraz pytanie, z której strony ja będę chciał poszerzyć, bo jeśli ja będę chciał z tej strony mieć jakby jako takie wejście, jest to całkiem, całkiem możliwe, że właśnie tak zrobię. Znaczy, nie wiem jakby właśnie to wejście, bo to dopiero trochę później <laughs> będę o tym myślał, a będzie prawdopodobnie to wejście prowizoryczne. Jest to całkiem możliwe. Dobra, muszę trochę coś zjeść, właściwie pomidorka zjem, bo jestem głodny i też <clears throat> trochę marchewki. Dobra, a wracając do tematu, z której strony właśnie lepiej tutaj poszerzyć, bo w przyszłości jest to całkiem prawdopodobne, ale nie będę tutaj spoilerować, może gdzieś tam spróbuję, nie wiem, wdrożyć automatyczną farmę, coś tego typu i tak dalej, i tak dalej, jakieś inne bajery. Ale pytanie, czy na pewno tyle miejsca na to wystarczy? No, myślę, że jednak chyba niespecjalnie. Dobra, i z której strony ja będę chciał to właśnie poszerzyć? Ja tak myślę... No właśnie, najlepiej z tej strony. Ale i tak, tutaj będzie 36 na 36. Ewentualnie to później jeszcze będę chciał poszerzyć, ale nie wiem, czy ma to sens w ogóle. Więc na razie ja to zrobię chyba Chyba tutaj? Z tej strony? No, a jeśli chodzi o schody. <laughs> To może być teraz ciekawe. Dobra, jakoś to obmyślę. Czy nawet ten beton mógł tutaj się zostać właściwie, ale myślę, że to chyba nie ma takiej potrzeby. Dobra, i tutaj na razie ogólnie zostawię te miedziane klocki, na razie ich nie będę usuwać w razie W, bo jeszcze nie wiem <clears throat> jak to będę chciał, żeby to później było. Dobra. To trochę kawałek tej trawy mi przeszkadza, ale nie jest to jakimś dużym problemem. No niestety ten odcinek też będzie trochę tutaj, będę dużo mieć rozkmin, jak tutaj, w którym kierunku coś poprowadzić i tak dalej. Więc no, będę się kręcić jak wiadomo gdzie. Ale efekt końcowy może być nawet całkiem ciekawy, no jeśli mi to wyjdzie, bo to też jest duże pytanie i mam też plan, jak tutaj zrobić tą bazę. Tylko teraz pytanie. Nie. Właśnie. Czy ja chcę to poszerzać o te 8 klocków? Więcej? Chyba tak zrobię. 5. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ok. I tutaj, o, tak na styk. Idealnie. Nie wiem, czy ma to sens, ale dobra, to już niech będzie tak na zaś. Tylko ja myślę, bo jeśli będę chciał kiedyś tam robić automatyczną farmę. Ja to właśnie muszę o tym myśleć na samym początku, bo później może być trochę problemem, ale chyba ewentualnie, że zrobię drugą farmę, no może to będzie lepszym pomysłem kiedyś tam, ale nie wiem, <clears throat> czy w ogóle będzie to miało sens. Chyba.
Bo teraz tak, muszę się zastanowić, z której strony ja będę chciał zrobić to wejście. Ale to wiadomo, to trochę później. Bo nie wiem, czy ja dobrze tutaj to myślałem, żeby z tej strony to poszerzyć. No właśnie nie wiem. Ale może i miałoby to sens. Bo pewnie ja będę chciał tutaj tędy, nie wiem, gdzieś w tym miejscu może zrobić wejście, żeby mieć dostęp tutaj do wody. Albo tutaj z tej strony. Może z tej strony byłoby to dobrym pomysłem. Dobra. <clears throat> No to teraz tak. Ogólnie jakieś filarki, jakieś coś tutaj tego typu. Tylko no nie będzie to jako taki pojedynczy filar, bo ja będę chciał coś zrobić, o właśnie, tutaj tego typu. No i też jako takie, powiedzmy, ogrodzenie. Nie wiem, to trochę może więc teraz śmiesznie to trochę wyglądać, ale cokolwiek jakieś będę tu, nie wiem, stawiać jakieś bramki logiczne, coś tego typu, to będzie to trochę później. Na razie to muszę obmyśleć, tak, to mogę usunąć właściwie, tak, to mogę usunąć, bo mi to nie będzie potrzebne, jedynie, nie wiem, czy nawet pojedyncze tu nie, chyba, a nie, ja chyba coś takiego robiłem, tak myślę. Chyba tak. <clears throat> Jeszcze nie wiem, jaka tutaj wysokość docelowa będzie, bo to myślę, że się okaże w następnym odcinku. A ja może w tym odcinku, nie wiem, jeszcze spróbuję zrobić te zadanie dla Billa, ale to się zobaczy, ile mi tutaj zejdzie czasu przy tym temacie tej większej farmy. Dobra. Teraz tak. Ja muszę tu wyznaczyć jakiś środek w tym miejscu.
Więc chyba, no dobra, dam o jedno w prawo, o jeden klocek w prawo. Czy w prawo, w lewą stronę. No, kolejna krowa przyszła mi. Dobrze, że to tylko krowa, a nie przypadkiem jakiś wilk w krowiej skórze. Bo mogło być niefajnie. Tak teraz myślę, a może bym jednak tutaj zostawił to w razie W. Ale nie wiem, czy jest sens. Dobra. Tak, tutaj teraz tutaj pociągnę. Ogrodzenie. Ej, nie tak. Nie, nie, nie. Nie, ja chcę trochę właśnie zaoszczędzić na betonie, o czym wspominałem w poprzednim odcinku. No ale z tego co widzę, a nie, jeszcze mam trochę tego betonu, więc na razie jest ok. Dobra, tu jeszcze by się przydało tak samo środek zrobić. <clears throat> Okej.
No i źle to zrobiłem. Znaczy, to jeden klocek wyżej czy niżej to nie robi różnicy, ale już wolę tutaj robić to raz, a dobrze. Okej. Teraz tak. Co jest? No pewnie, oczywiście, że o kilka klocków w bok zrobiłem. No ale to nic. Dobra. No i jako takie, a to jeszcze nie zrobiłem. Środkowego filaru. Dobra. Myślę, że będzie ok. Tutaj jeszcze bym zrobił jeszcze jeden właściwie. Żeby żaden NPC mi tu nie wszedł. Dobra. No, jeszcze mam trochę tego betonu. Nie wiem w ogóle na jakiej wysokości to robię. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Okej, czyli 8, 9 i 10. I 10, dziesiątka to byłaby jako docelowa, myślę.
Teraz w ogóle sam nie tutaj nie wskoczę. Fajnie, fajnie, Peter, że zrobiłeś ogrodzenie, przez które samemu się nie da. No ale wszystko na spokojnie. Gramy tu jakieś wejście i w ogóle. Tylko ja tak myślę. Tu chyba nie będę musiał chyba coś takiego robić w ogóle. Nie wiem, coś takiego w ogóle zrobię. Czy jest sens? Albo dobra, niech będzie. Niech będzie. <clears throat> Ale pewnie ta wysokość docelowa będzie prawdopodobnie inna. Ale nie wiem, czy będę to jeszcze w dzisiejszym odcinku to ogarniać. Kolejny tutaj etap. Bo trochę tych etapów tutaj będzie, myślę. Nie wiem ile. Okej. Dobra. Tak, tutaj stąd prowadzę. No i fajnie. Ogrodzenia, szkielet, powiedzmy farmy został ukończony. Tak, 17 minut odcinka mi to zeszło. <laughs> Więc czy to dobrze, czy też źle, to nie wiem, ale dobrze, że chociaż tyle. Więc ja myślę, że przez resztę odcinka, nie wiem, ja bym zrobił te zadania od tego Billa, bo w kolejnym odcinku może być to trochę tutaj zamieszania w świecie Crashlander. Więc dobra, tamten etap już, jeśli chodzi o budowę szkieletu, został ten etap zakończony. No i teraz pytanie, co mi tam potrzeba w ogóle do tego zadania dla tego Billa tak naprawdę? Metal Cage Component and Compact Computer. No to już wiem, że na pewno płytki będzie trzeba zrobić, ale chcę zobaczyć właściwie... O dobra, beton się zrobił, fajnie. Ja może bym... Co ja bym tutaj zrobił? Może ja bym poszedł w ogóle pozbierać kukurydzę? A.
No właśnie, 18 minut odcinka, no bo dobra. Na razie chcę zobaczyć, co mi tam potrzeba w ogóle. Jakiś ten <clears throat> Metal Cage Component, czyli prawdopodobnie zaraz się okaże, nie będę to spoilerować może. Ale fajnie, że potencjał jest jakiś tutaj na serię. Tylko trochę taki ten potencjał, myślę, że tak u mnie trochę tak teraz spadło z tym potencjałem, bo ale na razie jeszcze póki co pomysł jest. Nie wiem później jak będzie dalej z fabułą, bo nie wiem, czy uda mi się tam jeden quest fabularny w ogóle zrobić, więc to będzie pytanie kluczowe, czy będą dalsze odcinki z serii Crashlander, to no właśnie nie wiem. Więc tak naprawdę seria jest cały czas pod znakiem zapytania, ale nie wiem. Nie wiem, trudno mi jest powiedzieć cokolwiek, bo jeszcze do tego momentu nie doszłem, więc na razie odcinki są. Na razie odcinki są. A co będzie dalej, to nie wiem. Dobra, tutaj znalazłem ten Metal Cage Component cały. Co mi tutaj potrzeba? 6 metalowych rurek. No dobra, proszę bardzo, niech się robią metalowe rurki. A, i od razu niech się robi mi ten kompakt komputer cały. Cały kompakt komputer. Za bardzo może tutaj w świecie Crashlandera połączenia z internetem nie ma. <laughs> Więc nie wiem za bardzo na jakiej zasadzie tu miałby... Nawet nie wiem, czy jakieś w ogóle zasilanie prądu, w ogóle jakaś prądownica, czy coś to nie wiem, czy coś w ogóle takiego tutaj jest. Na pewno jest ten silnik elektryczny, no dobra, no. Dobra, to wszystko wyjaśnia. <laughs> Tak, dwie płytki drukowane, jedna bramka logiczna. Właśnie, ja bramkę logiczną mam, ale i tak pewnie będzie mi potrzeba więcej bramek logicznych, ale dobra. To na spokojnie. Więc tak, płytki drukowane. Halo, płytki drukowane, gdzie wy jesteście? <clears throat> A dobra, już na zaś zrobię tutaj więcej, bo na pewno się przydadzą.
Ja bym w sumie jeszcze pocinał te drzewa, ale to... Chyba nawet zrobię jakiś odcinek o ścinaniu drzew. Znaczy właściwie dawno tego nie było, więc... Może... A nie, naraz, gdzie ja latam z tymi płytkami. Compact computer. Dobra, proszę bardzo. I tu jeszcze będzie mi potrzebna ta metalowa rama. O kurczę. Oj, oj, oj. Ty, ale nawet... Okej. Trochę to dziwnie to jest pokazane. Są ciemniejsze chmury. No ale cóż, no taka tutaj, takie są, taka jest grafika tutaj w świecie Scrap Mechanic. Dobra. Tak, komputer mam zrobiony, tutaj Metal Cage komponent też. Więc idziemy do Billa i kończę ten odcinek, bo zaraz moknę. A bazy nie mam. O. I coś się tutaj stanęło? Jestem ciekaw, bo jak właśnie coś takiego w ogóle pada ten deszcz, nie wiem, czy to deszcz, czy wichura, ale czy ma to jakiś wpływ na budowlę, czy nawet na pojazdy, to szczerze nie mam zielonego pojęcia. Dobra, gdzie ten Bill? Hej! Halo, panie Billu. O. Hoduję swoje tutaj. No. Warzywka. Have you crafted the components yet? I want to finish this thing. Yes, I craft them. Took me a little bit of time. Great, give them to me. Give one metal cage component and one compact computer. Okay, now we put this here and there. Have you thought about where these coordinates could lead? How? No, I haven't. It may just lead to the HQ or somewhere else, I don't know. I'm still wondering. Why you're still on this planet? Oh well. <laughs> Narrow slower. No, tutaj widzę, że Bill jest trochę co nieco trochę poddenerwowany, że tak powiem. Oh well, something's happened.
Okej. But what happened which made them to take all of their employees but leave you here? I did something that they didn't like, so they kicked me out. What did you do that made Fruterra this angry? I disagreed with their idea and tried to stop them. Some of my friends were also against these ideas, but they weren't motivated to stop them, unlike me. Oh, that explains why you are still on this planet. And the floppy disk reader is finished. Nice. Can I have it? Here you go, the reader and the floppy disk. Take floppy disk reader and floppy disk. O, dostałem tutaj jakieś dziwne coś. Zaraz zobaczymy, co to w ogóle jest. Good luck on feeding the HQ. Thank you. No właśnie, dostałem tutaj floppy disk i w ogóle floppy disk reader, ale to się zobaczy, myślę, że w następnym odcinku, albo może jeszcze w następnym odcinku. No, w każdym razie zapraszam was, drodzy widzowie, do komentowania, lajkowania, subskrybowania kanału PiterV5, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z gry Scrap Mechanic Crashlander. O, i tutaj fajnie, bo deszcz pada, więc tutaj nie można nawozić wodą, znaczy <laughs> nawozić, co ja mówię w ogóle? Jakie nawozić? Tutaj te kurczę, słowo mi wyleciało z głowy. Wodą, no, podlewać konewkami. Dobra, ja to jeszcze na szybko może zasieję. Sobie tutaj jeszcze zasiać pomidorki mam. A dobra, niech będzie marchew. Tak więc to, co miałem powiedzieć, to powiedziałem. Więc, no i też oczywiście dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć. I chyba stąd nie wyjdę. A, wyszło, dobra. <laughs>